Cześć, witajcie, z tej strony Glugla, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Brawl Stars. Dzisiaj mm, e, odblokujemy, dzisiaj sobie odblokujemy e, ten czterysta monet z kolejnego dnia, e, b- z kolejnego, kolejnego dw- dnia prezentu święta z Brawl Stars. Dostajemy czterysta monet. No i tak, mm, poczekajcie chwilę, bo ch- będę musiał sobie sprawdzić, prawie muszę zrobić cięcie. No i, i teraz e, już jesteśmy, tylko no, m- musiałem coś tylko sprawdzić, więc gramy, e, tak, mamy specjalne wyzwanie, kiedy jest za dwa dni, czyli w piątek będzie, z tego co nagrywam. Tak, jeżeli chcecie kolejne odcinki, stawcie łapkę w górę, subskrypcję, a weźmiemy, weźmiemy sobie Jessie, zagramy sobie na e, solo.
You can do this!
Oj.
This will fix it.